Dzień dobry, ja nazywam się Karolina Wilk i na moich kanałach w mediach społecznościowych bardzo często powtarzam, że jedną z rzeczy, którą warto w życiu kolekcjonować, są wspomnienia. Dlatego dzisiaj jesteśmy w Katowicach, w galerii Libero, gdzie razem z marką CEWE będziemy świętować Dni Fotoksiążki. Po przyjściu do salonu otrzymacie specjalny voucher prezentowy, który obniży Wasze zamówienie o pięćdziesiąt złotych. Skorzystajcie z niego, tworząc własne fotoksiążki. Na stronie CEWE mamy bezpłatny program, który pobieramy na komputer i to właśnie w nim projektujemy naszą fotoksiążkę. Tak wygląda program, który pobraliśmy na nasz komputer i tutaj intuicyjnie będziemy tworzyć naszą fotoksiążkę. Klikamy na fotoksiążkę i wybieramy sobie format, który nas najbardziej interesuje. Ja po prostu wybiorę taki najbardziej standardowy, czyli A cztery poziomy. Wyskakują nam teraz różne rodzaje papieru. Tutaj możecie sobie wybierać taki, który Was najbardziej interesuje. A chciałam Wam pokazać tylko bardzo fajną opcję, ogromne brawa dla CEWE za to, papier kredowy matowy pochodzący w stu procentach z recyklingu. I cóż, wybieramy sobie papier, który nas najbardziej interesuje. Ja wybiorę papier kredowy matowy i teraz wybieramy okładkę albo twardą, albo miękką. Ja decyduję się na okładkę twardą. I teraz zobaczcie, jak chcesz rozpocząć projektowanie. Mamy opcję z asystentem CEWE fotoksiążki lub zaprojektowanie samodzielne. Może zaprojektowanie samodzielne wydaje się trudne, ale to jest naprawdę bardzo intuicyjny program i na pewno Wam się to uda. Zobaczcie. Rozpocznij projektowanie i wybieramy szablony, które nas najbardziej interesują. Zobaczcie, tak wyglądają nasze strony w naszej fotoksiążce. I teraz możemy sobie tutaj dowolnie to wszystko zmieniać. Wybierać styl, który nam najbardziej odpowiada, szablony fotoksiążek, jeśli jednak chcemy z nich korzystać. I tak będzie z szablonem. Układy stron możemy zmieniać. Wybierać tła. Możecie nawet zrobić tak, że tłem do zdjęcia jest inne zdjęcie. Kliparty, jeśli są Wam potrzebne, jak najbardziej. Są takie proste obrazki, które możecie umieszczać. Na przykład serduszko sobie dodamy. Maski i ramki. I to wszystko. Dodaj do koszyka i fotoksiążka gotowa. W dni fotoksiążki możesz wydrukować dwa zdjęcia w formacie dziesięć na piętnaście zupełnie za darmo. Chodź, pokażę Ci, jak to zrobić. Podłączasz telefon, klikasz ikonkę Zacznij teraz, zdjęcia natychmiastowe Wybierasz format dziesięć na piętnaście. Wybieramy zdjęcia, które nas interesują. Ja wybiorę sobie na przykład to i to. Do koszyka. Są dwa zdjęcia. Kup teraz. I czekamy na zdjęcia. Odbieramy gotowe nasze zdjęcia. Zabieramy paragon. Z paragonem idziemy do kasy. Suma zostaje anulowana, a my cieszymy się naszymi gratisowymi zdjęciami. Nie masz pomysłu na fotoksiążkę? Zainspiruj się codziennością. Stwórz rodzinny album, zestaw wspomnień dla dziadków, relacje z chrzcin, wesel i innych uroczystości rodzinnych. Na miejscu możesz porównać różne rodzaje fotoksiążek, małe, duże, możesz porównać okładki, możesz zobaczyć, jak wyglądają zdobienia, ale co ważne, możesz porównać także papiery, na których drukowane są zdjęcia. Zobacz, mam tutaj kilka takich samych fotoksiążek, gdzie w każdej z nich został zastosowany inny papier na tych samych zdjęciach. Można bardzo fajnie zobaczyć, jaka jest różnica. Dni CEWE fotoksiążki trwają do czwartego listopada. W tym czasie możesz zaprojektować własną fotoksiążkę w rewelacyjnej cenie i stworzyć niezapomniane prezenty dla swoich bliskich. Dlaczego niezapomniane? Bo wspomnienia są ulotne, a Ty możesz je zamknąć wszystkie w fotoksiążce i wracać do nich w dowolnym momencie. Pamiętaj, że zdjęcia to dopiero początek tej historii.